Siemano wszystkim. Dzisiaj zademonstruję Wam test lutownicy, którą już widzieliście na moim kanale. Będę chciał wymienić podświetlenie, które jest uszkodzone w panelu klimatyzacji starego auta mojego i będziemy lutować nowe LEDy SMD naszą lutownicą. Zobaczymy, czy to się uda. Także zapraszam do oglądania. Pozdrawiam.
Czyli jak widzicie, lutownica daje radę jako tako. Trochę krzywo, zaraz poprawię to. Ciężko jest manewrować przy kamerze nią. No i jeszcze tak zostało jakieś 15 razy, więc efekt pokażę Wam na koniec już w aucie. Nie będę już tego nagrywał, bo i tak nie ma co. Wszystko idzie jak trzeba, powolutku, bez problemu. Jedne co poprawiłem, to zaostrzyłem trochę grot, żeby łatwiej było stykać te minimalne kontakty. Więc tyle, trzymajcie się, pozdrawiam. Tak prezentuje się cała wymiana. Doszło do końca, wszystko elegancko, trochę krzywo polutowałem. No ale niestety to takich LEDów trzeba inny sprzęt, ale jak się chciało, to dało radę tak zrobić i taką zwykłą lutownicą z Lidla za 60 zł. Dobra, składam to i sprawdzam na aucie, jak działa.
No witam, właśnie takie są efekty wymiany wszystkich LEDów lutownicą za 60 zł z Lidla. Myślałem, że będzie gorzej, ale jest dobrze. Jako że się rozstrzelałem, to wymieniłem i tu, i tu, i tu, i tu, i tutaj troszeczkę pozmieniałem. I włącznik sobie zrobiłem. I następny nawiew. To już kupiłem oryginalne, biało podświetlane. I tutaj sobie zrobiłem. To troszeczkę jest mniej rażące ze względu na to, że tam jest żółta gumka, a tu jest bez gumki, ale to się wypali, bo jeszcze są nowe po prostu LEDy, wiadomo. Gałeczka też jest podświetlana na biało. No, gałeczkę sobie kupiłem oryginalną. Teraz się zastanawiam nad zmianą tego szajstwa tam. Mam jeszcze tych LEDów troszeczkę, więc poradzę sobie. Radio też jest ala białe. Także no fajnie, myślę, że wyszło wszystko. Zaraz to złożę do kupy tylko. Włączymy sobie nawiew cały, bo się uwędzimy w tym samochodzie. Zastanawiałem się jeszcze, czy nie przerobić po prostu wyświetlacza, ale pod tym wyświetlaczem powiem wam, że tam jest mnóstwo diod. To tak straciłem chęć się odzywać do tego. Normalnie jest tam chyba z 20 sztuk, jak się nie mylę. No i średnio mi to tak się chciało zrobić, dlatego na razie wstrzymałem się, bo głupio by było ten wyświetlacz zmienić, a tego znowu się dobierać trzeba by było 3 i tu jest kolejny X diod, dlatego na chwilę obecną sobie daruję. A jak najdzie mnie wena jakaś, no to uczynię. Także trzymajcie się, oglądajcie mój kanał. Pozdrawiam, cześć.